Zaangażowali się przy realizacji tego, więc tutaj sołtys Ziębowa pan Jan Kieruj, sołtys Rzadkowa pan Mirosław Kopertowicz i sołtys Krzewiny pan Jan Marciniak. Serdecznie im dziękuję za przygotowanie drużyny. Wypadła drużyna nasza kaczorska godnie, bo zajęliśmy trzecie miejsce. Nie zawsze możemy wygrywać, bo zazwyczaj to było, że kaczory wygrywali na, sze-, na yy, sześć, tak? Na sześć turniejów cztery razy wygraliśmy, ale trzecie miejsce jest bardzo dobre i tutaj serdecznie dziękuję sołtysom za przygotowanie i za udział wszystkim uczestnikom. Również dożynki gminne, większość radnych brała udział, widziała na jakim poziomie. Chcę również serdecznie tutaj wszystkim sołtysom, radom sołeckim podziękować za udział, za wprowadzenie wieńców dożynkowych. Naprawdę to jest miłe, jeśli się widzi, że wszystkie miejscowości biorą udział i, i mają swoich przedstawicieli, czy w postaci wieńca, czy w postaci rolników. To jest bardzo ważne, to jest jedno raz, że podkreślenie pracy rolniczej, ale i też zawsze to podkreślam, że takie właśnie uroczystości, takie imprezy to mają przede wszystkim charakter, charakter integracyjny naszych mieszkańców. I to jest bardzo dobre i widoczne już na każdym kroku, że właśnie nasza, mieszkańcy naszej gminy są zintegrowani i właśnie potrafią właśnie jednoczyć się i potrafią przebywać razem i chętnie też i przebywają. Także chcę tutaj serdecznie podziękować wszystkim, a szczególnie tutaj pani sołtys z Równopola, co czyniłem już oczywiście osobiście, ale na tym forum chcę jeszcze podziękować y, oczywiście Radzie Sołeckiej i wszystkim tym, którzy wspomagali panią sołtys, ale sam fakt, że jako pani młoda sołtys, bo dopiero co zaczyna właśnie od, od ubiegłego, od tego roku funkcjonowanie, a już właśnie w ten sposób potrafiła przygotować tę uroczystość, to naprawdę wielkie słowa uznania i widać, że właśnie ma mieszkańców za sobą i oby tak zawsze było. Pani Emilio, serdecznie dziękuję w imieniu własnym, w imieniu wszystkich, którzy brali tam udział, bo każdemu to się bardzo podobało i wszyscy podkreślali. Oczywiście tutaj pani Małgorzacie Śliwińskiej też, bo też tutaj pani Emilia podkreśla zawsze rolę pani radnej, także też tutaj właśnie ta współpraca jest widoczna i oby zawsze tak było. Wiem, że było pytanie na komisjach o dofinansowanie, jakie tam te małe wnioski do czterdziestu do czterdziestu pięciu tysięcy. Złożyliśmy cztery takie wnioski na miejscowość Zergniewo, Prawomyśl, Morzewo i Rzadkowo. I jeszcze oficjalnie nic nie wiem, dlatego proszę przyjąć, że to nie jest oficjalna moja odpowiedź, bo było pytanie, jakie wnioski zostały załatwione. Prawdopodobnie, o tak to mogę powiedzieć, prawdopodobnie dwa wnioski zostały załatwione pozytywnie. To jest Zergniewo i Morzewo. Tak to zostało tam ocenione i wybrane, ale jeśli będę już miał na piśmie potwierdzone, to w ten czas oficjalnie będę mógł to powiedzieć.
Także dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan radny Górka, proszę bardzo.
Tak, pan, znaczy pan przewodniczący mówi, że prosiłbym o odpowiedź na, na pytanie, które zadałem na komisji odnośnie punktu ósmy, dziewiąty i dziesiąty. Tak, tak.
Myślę, że w momencie, jak będą omawiane te punkty, czyli plany odnowy miejscowości Dziębowo, Jeziorki i Śmiłowo, to w tym momencie będą to, te, te sprawy szczegółowo omawiane. W tym punkcie porządku obrad będzie to szczegółowo omawiane. Punkt czwarty porządku obrad. Proszę Panią Agnieszkę Grabarską o przedstawienie projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na dwa tysiące jedenasty rok.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, przedstawiam projekt uchwały numer dziewięć łamane na pięćdziesiąt trzy łamane na dwa tysiące jedenaście Rady Gminy Kaczory z dnia trzydziestego września dwa tysiące jedenastego roku w sprawie zmiany uchwały budżetowej na dwa tysiące jedenasty rok. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp dwa punkt cztery ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz artykułu dwieście dwanaście ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych Rada Gminy Kaczory uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W budżecie gminy Kaczory na dwa tysiące jedenasty rok uchwalonym uchwałą numer trzy łamane na dwa tysiące dwanaście łamane na dwa tysiące dziesięć Rady Gminy Kaczory z dnia dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy. Zwiększa się dochody budżetu gminy Kaczory na dwa tysiące jedenasty rok o kwotę dwadzieścia tysięcy dwieście dwadzieścia jeden złotych zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały. Plan dochodów po wprowadzonych zmianach wynosi dziewiętnaście milionów sto pięćdziesiąt cztery tysiące trzysta czterdzieści złotych, z tego dochody bieżące w kwocie osiemnaście milionów siedemset siedemdziesiąt trzy tysiące trzysta czterdzieści złotych, dochody majątkowe w kwocie trzysta osiemdziesiąt jeden tysięcy złotych. Załącznik numer jeden do uchwały budżetowej na dwa tysiące jedenasty rok otrzymuje brzmienie załącznika numer jeden do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Zwiększa się wydatki budżetu gminy Kaczory na dwa tysiące jedenasty rok o kwotę dwadzieścia tysięcy dwieście dwadzieścia jeden złotych zgodnie z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały. Plan wydatków po wprowadzonych zmianach wynosi osiemnaście milionów dziewięćset dwadzieścia sześć tysięcy pięćset sześćdziesiąt jeden złotych, z tego wydatki bieżące w wysokości siedemnaście milionów czterysta tysięcy sześćdziesiąt jeden złotych, wydatki majątkowe w wysokości milion pięćset dwadzieścia sześć tysięcy pięćset złotych. Załącznik numer dwa do uchwały budżetowej na dwa tysiące jedenasty rok otrzymuje brzmienie załącznika numer dwa do niniejszej uchwały. Punkt trzeci. Załącznik numer cztery do uchwały budżetowej na dwa tysiące jedenasty rok otrzymuje brzmienie załącznika numer trzy do niniejszej uchwały. Punkt czwarty. Załącznik numer pięć do uchwały budżetowej na dwa tysiące jedenasty rok otrzymuje brzmienie załącznika numer cztery do niniejszej uchwały. Punkt piąty. Załącznik numer sześć do uchwały budżetowej na dwa tysiące jedenasty rok otrzymuje brzmienie załącznika numer pięć do niniejszej uchwały. I punkt szósty. Załącznik numer dziesięć do uchwały budżetowej na dwa tysiące jedenasty rok otrzymuje brzmienie załącznika numer sześć do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Kaczory. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania lub uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę. Dziękuję bardzo. Jeśli nie ma uwag, proszę o przegłosowanie uchwały. Kto z radnych jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że wyżej wymieniona uchwała została przyjęta jednogłośnie. Punkt piąty porządku obrad. Proszę Panią Agnieszkę Grabarską o przedstawienie informacji o przebiegu wykonania budżetu gminy Kaczory, informacja o kształtowaniu się wieloletniej prognozy finansowej oraz informacja o przebiegu wykonania planu finansowego Instytucji Kultury za pierwsze półrocze dwa tysiące jedenastego roku. Proszę bardzo.
Szanowna Rado, Panie Przewodniczący, zaproszeni goście. Chciałabym przedstawić informację o przebiegu wykonania budżetu gminy za pierwsze półrocze dwa tysiące jedenastego roku. Informacja ta jest materiałem dość obszernym, dlatego postaram się tak w miarę, w miarę skrótowo, a przedstawiając najważniejsze dane to omówić. Proszę Państwa, projekt budżetu na dwa tysiące jedenasty rok został opracowany w roku dwa tysiące dziesiątym i w dwa tysiące dziesiątym roku w grudniu została podjęta uchwała w sprawie budżetu gminy na dwa tysiące jedenasty rok. Uchwalono pierwotnie dochody na kwotę dziewiętnaście milionów trzydzieści pięć tysięcy szesnaście złotych, wydatki na kwotę dziewiętnaście milionów czterdzieści tysięcy sto piętnaście złotych. W ciągu pierwszego półrocza budżet był zmieniany pięciokrotnie, trzy razy były dokonywane zmiany zarządzeniami i dwa razy była podejmowana uchwała, uchwała w sprawie zmiany uchwały budżetowej. Dokonane zmiany najczęściej były związane z otrzymywanymi różnymi dotacjami. Poza zmianami powodującymi wzrost budżetu gminy miały miejsce przeniesienia pomiędzy wydatkami i dochodami, między działami, rozdziałami i paragrafami.
Uchwalony na dwa tysiące jedenasty rok budżet gminy po dokonanych w ciągu pierwszego półrocza zmianach wynosił dochody dziewiętnaście milionów sto cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt trzy złote, wydatki osiemnaście milionów osiemset siedemdziesiąt siedem tysięcy sto siedemdziesiąt cztery złote. W ciągu pierwszego półrocza dochody zostały zwiększone o kwotę sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset trzydzieści siedem złotych, a wydatki o kwotę osiemset trzydzieści siedem tysięcy pięćdziesiąt dziewięć złotych. Wykonano dochody na poziomie czterdziestu, pięćdziesiąt jeden przecinek sześćdziesiąt dziewięć procent, a wydatki w czterdziestu ośmiu, czterdzieści osiem przecinek osiemdziesiąt procent zakładanego planu. W pierwszym półroczu dwa tysiące jedenastego roku gmina osiągnęła nadwyżkę w wysokości sześćset sześćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset trzydzieści osiem złotych i dwadzieścia sześć groszy. Zaplanowany kredyt długoterminowy w pierwszym półroczu nie został zaciągnięty. Do przychodów została zaliczona kwota wolnych środków z roku poprzedniego w wysokości dwieście sześćdziesiąt siedem tysięcy sto dwadzieścia dwa złote i trzydzieści pięć groszy. Spłacono w ciągu pierwszego półrocza spłacono zaciąg-, raty zaciągniętych kredytów w kwocie pięćset trzydzieści siedem tysięcy dwadzieścia dwa złote i szesnaście groszy. W pierwszym półroczu skorzystano z kredytu krótkoterminowego w kwocie dwieście trzydzieści trzy tysiące osiemset osiemdziesiąt siedem złotych. Stan zadłużenia na koniec pierwszego półrocza wynosi dwadzieścia dwa przecinek czterdzieści osiem procent planowanych dochodów ogółem. Dochody w ciągu pierwszego półrocza wykonane na poziomie pięćdziesiąt jeden przecinek sześćdziesiąt dziewięć procent są niższe w porównaniu do wykonanych dochodów w pierwszym półroczu dwa tysiące dziesiątego roku o dziewięćdziesiąt osiem tysięcy siedemset siedemdziesiąt jeden złotych. Wśród dochodów własnych podatki stanowią najważniejsze źródło dochodów, dochodów własnych. Ich udział w dochodach ogółem stanowi trzydzieści dziewięć przecinek sześćdziesiąt dziewięć procent i w porównaniu do roku poprzedniego jest wyższy o dwa przecinek czternaście procent. Skutki nieprzyjęcia przez Radę Gminy maksymalnych stawek podatkowych na dwa tysiące jedenasty rok wynoszą pięćset trzydzieści dwa tysiące osiemset trzydzieści pięć złotych i siedemdziesiąt siedem groszy. Dochody podatkowe. Podatek od nieruchomości został wykonany w czterdziestu pięciu, czterdzieści pięć siedemdziesiąt dziewięć procent planu ogółem i wykonanie jest niższe o sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące trzysta trzydzieści jeden złotych w porównaniu do roku poprzedniego. Zaległości w za-, w zapłacie są znaczne i wynoszą prawie trzysta tysięcy złotych. E, Podatek rolny został wykonany na wyższym poziomie niż podatek od nieruchomości, to jest na poziomie pięćdziesiąt pięć przecinek pięćdziesiąt dziewięć procent zakładanego planu. Podatek od środków transportowych, e, czterdzieści dziewięć przecinek siedemdziesiąt sześć procent. W porównaniu do roku poprzedniego uzyskaliśmy wpływy o dziewięć tysięcy sześćset czterdzieści dziewięć złotych wyższe. E, Podatek leśny na poziomie pięćdziesiąt przecinek osiemdziesiąt cztery procent. Podatek od czynności cywilnoprawnych, e, przy zakładanym planie sto dwa tysiące złotych uzyskaliśmy wpływy w wysokości sześćdziesiąt jeden tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt cztery złote. Podatek od z tytułu spadków i darowizn na bardzo niskim poziomie, przy zakładanym planie dwadzieścia tysięcy uzyskaliśmy wpływy w wysokości sześćset siedemdziesiąt cztery złote. Jest to podatek, którego wysokość, którego plan jest trudny do, do oszacowania. Praktycznie nie można oszacować. E, Podatek realizowany przez Urząd Skarbowy i wpływa tutaj na, na budżet gminy. E, Wpływy podat-, kolejnym dos-, dosyć wysokim, e, podatkiem jest to podatek dochodowy od osób fizycznych. Przekazywany jest gminie przez Ministerstwo Finansów w postaci udziałów i stanowi on znaczną część w strukturze, e, podatków, w strukturze zrealizowanych podatków. E, Został on wykonany na poziomie czterdzieści dwa przecinek osiemdziesiąt cztery procent. Zawsze jest taka reguła, że w pierwszym półroczu, e, te udziały są przekazywane w niższej wysokości i ten procent nie przekracza pięćdziesięciu, pięćdziesięciu procent. W porównaniu plan, zakładany plan na dwa tysiące jedenasty rok z tytułu udziału w podatku dochodowym od osób fizycznych jest wyższy o ponad pię-, o pięćset czterdzieści cztery tysiące w porównaniu do roku poprzedniego.